Witajcie kochani w kolejnym pracowitym dniu. Dziewczynki budują bazę w lesie, a ja postanowiłam Wam opowiedzieć troszkę o naszym mobilnym kurniczku. Czy nam się sprawdza, czy też nie, jego wady i zalety. A tak się prezentuje nasz kurniczek. Kurników tego typu w Polsce nie jest zbyt wiele, ale jak zauważyłam, już coraz częściej pojawiają się na rynku, ale głównie służą bardziej jako wybieg, odchowalnik dla kurcząt, które są z przeznaczeniem typowo na mięso. Nasze kurki są tylko na jajka, więc testujemy go, czy przy takim stylu życia naszych kurek ten kurnik będzie się sprawdzał. Jak widzicie, konstrukcja tego kurnika jest bardzo solidna i siatka jest naprawdę gruba, więc żaden lis nie ma z nią szans. Jedynie jakiś naprawdę bardzo wytrwały mógłby tutaj ewentualnie się podkopać, ale nie mieliśmy do tej pory takiego incydentu, więc widocznie mimo to, że tutaj jest tak dużo tych lisów, gdzieś albo boją się, że mamy psy i nie chcą przeznaczać tak dużo czasu i energii na to, żeby się do tych kurek dostać. Chociaż powiem Wam, że raz mieliśmy taki incydent, że lisek podszedł i wyrwał parę piór z ogona kurce, ale to tylko przez siatkę, jak spała, ponieważ akurat spała tutaj w tym rogu i miał taką możliwość. Teraz zauważyłam, że kurki bardziej się kładą tam, gdzie jest ta pleksa i już wtedy automatycznie on już nie ma dostępu z żadnej strony. I jeszcze raz podkreślam, że konstrukcja tego kurnika jest naprawdę bardzo, bardzo solidna, co jest jego atutem. No może minusem jest to, że sporo waży, aczkolwiek dla nas to nie jest jakoś bardzo problematyczne, ponieważ świetnie sobie dajemy radę, aby go przesunąć, a dodatkowo ostatnio nawet zrobiliśmy tego typu wózek.
Jak widzicie, wózek może nam dużo ułatwić, ale tak jak wcześniej wspomniałam, nie jest on konieczny do tego, aby móc przesunąć tą całą konstrukcję, więc myślę, że osoba, która ma wystarczająco siły i zdrowy kręgosłup, poradzi sobie świetnie bez wózka, a wystarczy tylko podnieść kółeczka i przesunąć tą całą konstrukcję do przodu. Jak ja to robię? Jak widzicie, ja tutaj mam takie pleksy przytwierdzone z boku. One nie są na stałe z tego względu, że jeszcze cały czas testujemy ten kurnik i sprawdzamy, jakie rozwiązanie byłoby najlepsze. Więc ja zabieram te pleksy, wyciągam te patyki od pastucha i wtedy sobie spokojnie podnoszę kółka do góry i przesuwam całą konstrukcję, unosząc ją właśnie tutaj z tej strony. I tak samo właśnie postępuję najpierw przed przeniesieniem z tej drugiej strony. To wygląda dosłownie identycznie. I w taki sposób to wygląda. I tak to robię. Z tym, że <laughs> jeszcze jedna dobra rada. Ponieważ kiedy podnoszę tą konstrukcję, niektóre kurki potrafią być naprawdę bardzo cwane i próbować się przedostać dołem. Dlatego zawsze staram się zabierać im tutaj jedzonko, żeby nic tutaj nie wadziło i sypać im jedzenie tam dalej. One mi wtedy automatycznie troszkę przechodzą tam dalej, ale są zajęte właśnie jedzeniem i nie są w stanie zauważyć, że powstają tam szczeliny. I ja na spokojnie mogę sobie taki kurnik przestawić. Chciałam Wam jeszcze tutaj pokazać, że jest tutaj właśnie taka klapa. Może ktoś widział już na naszym filmiku z pierwszego dnia. Ona, ta pierwsza, jest właśnie otwierana do góry. Jest dość ciężka i powiem Wam, że jest to fajne rozwiązanie, jeżeli chodzi o odchowalnik. Dla mnie troszkę uciążliwe z tego względu, że jeżeli mam się właśnie dostać <laughs> po jajka, to wtedy automatycznie muszę robić to zupełnie inaczej. Ale tak, wcześniej miałam tutaj wodę, która była postawiona właśnie na trawie. I powiem Wam, że wyciąganie właśnie tej wody przy takiej konstrukcji nie było proste, z tego względu, że unosiłam całe wieko I automatycznie wtedy wszystkie <laughs> kury były bardzo zainteresowane i chciały mi wyskakiwać. Więc wymyśliliśmy, że zrobimy taki pojnik i on sprawdza się świetnie z tego względu, że wodę uzupełniam sobie właśnie w takim wiadereczku. I w tym wiaderku ta woda sobie spływa wężem do pojnika. I jak na przykład widać teraz troszkę pojnik jest ubłocony, więc biorę sobie na przykład konewkę, opłukuję ten pojnik i wtedy automatycznie on się oczyszcza. A w taki sposób można wyczyścić, ewentualnie wziąć jeszcze szczotkę, przeczyścić, ale tak wypłukujemy. I muszę przyznać, że ten pojnik to naprawdę świetny wynalazek, z tego względu, że woda nie znajduje się w środku, tylko właśnie na rantach tego pojnika i dzięki temu dużo łatwiej go wyczyścić i jest on bardzo, ale to bardzo lekki i świetne jest to rozwiązanie właśnie z tym, że mogę go spokojnie uzupełniać w taki sposób i jest to dla mnie duże naprawdę ułatwienie, bo nie muszę wyciągać żadnych wiaderek, pojemników z tego wybiegu, tylko mam wiadereczko, uzupełniam i ta woda cały czas się dolewa i nie muszę się martwić, że wody gdzieś tam zabraknie. No i też automatycznie nie brudzi się ona aż tak bardzo, jak stała na przykład w wiaderku lub w pojemniku, który był postawiony. Mieliśmy też taki pojemnik, który wisiał, ale bardzo problematyczne było to dolewanie wody, ponieważ trzeba było właśnie wyciągać ten pojemnik, podnosić tą całą klapę i też tej wody bardzo szybko ubywało z tego względu, że kury przechodząc gdzieś tam tyrpały ten pojemnik i ta woda bardzo szybko się wylewała i trzeba było cały czas przychodzić i sprawdzać, czy kurki mają wodę, więc takie rozwiązanie dla mnie jest idealne. Jak widać, kurki nie mają tutaj żadnego pojemnika na znoszenie jajek.
A był. Był, ale się nie sprawdził, więc wyjęłam go i nie ma żadnego. I kurki tutaj <laughs> znoszą jajka trochę tak inaczej, bardziej naturalnie, jak w przyrodzie. Pokażę Wam, bo akurat tutaj jest jajeczko. Jak widzicie, o, tam kurka, odsuń się. O, akurat podeszły, tak? Tu im coś muszę tam chyba rzucę, to Wam pokażę. I musiałam im sypnąć trochę ziarna, żebym mogła Wam pokazać, jak tutaj właśnie składają jajeczka. I jak widać, robią sobie same takie gniazda jak w naturze, z siana, które tutaj samo się tworzy z tej trawki. I powiem Wam, że w obecnym momencie jest to najlepsze rozwiązanie, z tego względu, że wystarczy, że ja sobie tutaj to kółko podniosę, włożę rękę i wyciągnę to jajeczko. A zaś jak miały wcześniej koszyczek, to one później na noc wchodziły do tego koszyka, tam nie było zabezpieczone i przez to właśnie te liski gdzieś tam mogły tą kurkę złapać za ogon. A tak to one to jajko składają tutaj, wtedy też automatycznie później kładą się tutaj spać i nie ma problemu. O, tam sobie zajadają. I na razie takie rozwiązanie, jeżeli chodzi o składanie jajek, się sprawdza. Chociaż kurki jeszcze muszą się zaklimatyzować, bo cała ta przeprowadzka no troszkę ich kosztowała stresu. Ale pomimo to, że w taki sposób też się przyzwyczaiły do składania jajek, to jeszcze cały czas szukam rozwiązania lepszego i może właśnie jakiś koszyczek, ale no ważne, żeby to była w miarę stabilna konstrukcja i też mobilna, taka, żeby się przesuwała z całym tym wybiegiem, żeby nie trzeba było jej wyciągać za każdym razem, kiedy przesuwamy całość. I właśnie nadszedł czas przesunięcia kurnika, więc muszę kurkom nasypać jakiejś dobroci, żeby je czymś zająć i żeby miała ten czas i swobodę na przemieszczenie tej całej konstrukcji. No bo nie ukrywam, nie chciałabym, żeby gdzieś mi tam czmychnęły dołem i żebym później musiała biegać po całym ogrodzie i je łapać, co niestety <laughs> nieraz się zdarzyło i no później zajmuje mi to sporo czasu, a nie chciałabym tego czasu marnować, bo chciałabym jak najszybciej zrobić ten filmik dla Was.
Kurki zajęte, więc mogę podkraść jajeczko. I właśnie w taki sposób zabieram. Zobaczcie, piękne, czyściutkie, zdrowe, ekologiczne jajeczko, same witaminki. A kurki zajadają, więc zabieram się za podnoszenie drugiego kółka i przesuwanie. Bo już tutaj jakieś interesantki przychodzą. Liczą chyba na coś lepszego. I jeszcze drugie kółeczko. I tak to się prezentuje po przesunięciu. Nie przesuwam całości z tego względu, że wystarczająco, jeżeli codziennie przesunę taki kawałek. I tutaj właśnie kurki mogą sobie grzebać w tym sianku, a tam już mają świeżą trawkę. Zobaczcie, <laughs> jak to fajnie się prezentuje, jaka różnica. Tutaj mega zielono, a tutaj sianko. No ale sianko, tak jak mówię, też jest potrzebne. Gdzieś te jajeczka muszą składać. Po przesunięciu kurnika zabezpieczyłam boki pleksą. Jak widzicie, ściągłam to wiadro, ponieważ musiałam podnieść klapę, by móc wstawić pojemnik właśnie z ziarnem i zawieszki. Powiem Wam, że takie zawieszki są naprawdę fajne dla kurek. Taka forma zabawki, a dodatkowo przekąski sprawdzają się super i też bardzo fajnie się prezentują. Niektóre kurki wolą ziarno, inne trawę, a jeszcze inne właśnie podziubać przekąskę.
Kurki już ogarnięte i jak widzicie, nie jest to jakoś bardzo problematyczne. Rzeczywiście jedyną taką wadą jest to, że trzeba cały czas unosić tę klapę, kiedy chcemy wyciągnąć jakieś pojemniki. Na jajka znalazłam sposób, podbieram tak jak Wam pokazywałam przy kółkach. A jeżeli chodzi o właśnie wymianę tych pojemników, to jeszcze myślę, że znajdę jakieś rozwiązanie. A teraz jeszcze chciałam Wam pokazać, jakie są plusy tego oto wybiegu. I to jest właśnie zaletą tego mobilnego kurnika. Kurki były tutaj ostatnio i przesuwałam je z góry, tam właśnie, aż tutaj na dół. I tutaj były właśnie w tym ostatnim dniu. Co od razu można stwierdzić, bo trawa jest mocno wydziubana i jeszcze widać ziemię, ale jak spojrzymy w górę, to ten pas, po którym się przemieszczał kurnik, jest naprawdę pięknie porośnięty taką żywo-zieloną trawą i bardzo fajnie się odróżnia właśnie od tej trawy po bokach, co świadczy, że właśnie to jest taką dużą zaletą, że te kurki właśnie nawożą nam dodatkowo całą tą naszą łąkę i wtedy ona już taka odrasta wzbogacona. A co Wy sądzicie na temat takiego kurnika? Czy takie rozwiązanie sprawdzi się na dłuższy czas? Powiem Wam, że dla mnie on ma więcej zalet niż wad. Pomimo że ta pokrywa jest dość ciężka, to jednak korzyści, jakie z tego mamy i że dodatkowo właśnie nie musimy kosić trawy, to dla mnie jest naprawdę mega atutem. A jedyne, co bym jeszcze chciała, to właśnie to, aby znaleźć jakieś rozwiązanie odnośnie tego koszyka, gdzie kurki mogłyby swobodnie znosić jajka. Ale myślę, że takie rozwiązanie się znajdzie. Może Wy podsuniecie mi jakiś pomysł. Ja zmykam zbierać jeżynki, a Wam życzę oczywiście wszystkiego co najlepsze. Jeżeli filmik Wam się podobał, nie zapomnijcie, dajcie łapkę w górę i oczywiście komentujcie, doradzajcie, chętnie przyjmę każdą opinię i posłucham Waszych rad. Do następnego, kochani.